Dzisiaj pierwszego listopada obchodzimy uroczystość Wszystkich Świętych. Dzień ten kojarzy się dla wielu ze zniczem, z wiązanką kwiatów, jeszcze dla innych z modlitwą i pamięcią o tych, którzy odeszli do wieczności. Niemniej jednak w tym dniu udajemy się z całymi rodzinami i bliskimi na cmentarz i nawiedzamy groby naszych bliskich.
Cmentarze są takimi świadectwami pamięci po prostu o bliskich, o światłych ludziach i tak dalej. To jest część historii po prostu, która nas otacza.
Jest taki moment zatrzymania, kiedy człowiek za niczym nie pędzi. To jest chyba jedyny taki dzień w roku, gdzie wszystko odchodzi na bok, następuje zaduma i człowiek zaczyna myśleć o swoim życiu. Bo tak jest zawsze szybko i nie ma na nic czasu. A to jest moment, kiedy można się zatrzymać.
Według mnie to nie, nie tylko dzisiaj, ale przez cały rok powinniśmy odwiedzać groby naszych bliskich, zapalać świeczki, że pamiętamy o nich. A dzisiaj to taki jest specyficzny dzień właśnie, bo, bo to jest ich święto. Ale w naszych sercach to zostają cały rok i nie tylko w ten dzień, ale w ciągu roku powinniśmy odwiedzać ich.
Pamięć <laughs> o najbliższych, których już nie ma z nami, dlatego dzień pierwszego listopada jest tak ważny dla wszystkich.
pierwszego listopada znicze zapalamy także na grobach bohaterów.
No dlaczego? Żeby dzieci wiedziały, że tutaj ktoś zginął po to, żeby on był wolny, tak? W naszym kraju, żeby mógł mówić po polsku, a nie po, w innym języku, że tak to nazwę. I niech wiedzą o tym, że tak trzeba przyjść. Niech zapali tą świeczkę, niby dla niego jest to chwilowa zabawa, ale już się uczy, tak? Że trzeba jednak przyjść.
No, żeby pamiętać o swoich najbliższych. No i nie, i nie tylko, i o żołnierzach, którzy tu leżą na cmentarzu. Także no to jest wielkie święto dla nas.
Wszystkich Świętych to wyjątkowo bogaty duchowo czas, kiedy myślimy o tych, których już zabrakło. Odwiedzamy ich groby, wspominamy dobre minione chwile. Polskie cmentarze mienią się wówczas kolorami świec i jesiennych kwiatów.
Te święta to także okazja do spotkań i akcji społecznych wspieranych przez liczne stowarzyszenia. Co roku od osiemnastu lat Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej zbiera pieniądze na ratowanie starych grobów w Kutnie.
W tym roku zbieramy na drugi etap prac przy kaplicy grobowej rodziny Ojrzanowskich, przed którą właśnie się znajdujemy. Zbieramy na tę kaplicę już trzeci rok. W zeszłym roku, no, jak wiadomo z jakich powodów, kwesta się nie odbyła. Natomiast w roku osiemnastym i dziewiętnastym ze środków zebranych wykonaliśmy remont górnej części kaplicy. No i czeka na, na konserwację i na renowację cała reszta. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zebraliśmy około piętnastu tysięcy złotych, z czego ogromnie dziękujemy za te pieniądze wszystkim i mieszkańcom, i odwiedzającym cmentarz parafialny w Kutnie, bo dzięki tym pieniądzom mogliśmy, mogliśmy dokonać renowacji górnej części kaplicy. W tym roku postanowiliśmy otworzyć drzwi do kaplicy. One zawsze były zamknięte. Chcemy pokazać społeczności, jak wygląda kaplica w środku. Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej kwestuje także na cmentarzu parafialnym w, Kro- w Krośniewicach. Dziś tam kwesta jest poświęcona dokończeniu renowacji nagrobka malutkiej mieszkanki Krośniewic.
W zbiórce pieniędzy pomagają harcerze, samorządowcy, a także wolontariusze.
Harcerze zawsze i wszędzie z, z wielką chęcią i wielkim zaangażowaniem pomagają, więc dlaczego nie tym razem? Nie jest to nasza pierwsza kwesta. Już od wielu lat kwestujemy jako Hufie Z H P Kutno. Tym razem też nie mogło nas zabraknąć. Mie-, mamy nadzieję, że jak najwięcej pieniążków zasili, zasili tegoroczną kwestę.
Myślę, że to jest dla nas bardzo ważne, dla nas wszystkich mieszkańców, podtrzymywanie tej pamięci, odbudowanie, renowacja starych grobów w tym roku głównie dedykowane na kaplicę. Jest to bardzo dla nas ważne, przedłużamy pamięć.
Jest to bardzo ważna inicjatywa, wszyscy powinniśmy dbać, wszyscy powinniśmy pamiętać i wszyscy powinniśmy kultywować tą tradycję właśnie pierwszego listopada i dbać o te wszystkie zabytki, które przypominają nam o tożsamości.
Myślę, że ważne, żeby wspominać i, i przywracać tą historię starych pomników, osób z tym związanych. Różnie się losy Polski i Polaków potoczyły, nie wszyscy mają rodziny, nie wszystko się ułożyło tak, jak by się, by się chciało i dlatego też dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby kwestować, zbierać, bo to jest tak naprawdę dziedzictwo naszej kultury i historii, historii miasta Kutna, powiatu kutnowskiego.
Mieszkańcy Kutna odwiedzają groby bliskich, by zatrzymać się na chwilę i pochylić się nad tajemnicą przemijania.